Przystojniak z nowego T Z G odleciał w klubie L G B T. Scenę pomylił z łóżkiem? Ostre nagranie. Takich scen na koncercie Justyny Steczkowskiej w klubie L G B T w Warszawie nie spodziewał się nikt. Gwiazda nowego sezonu Tańca z gwiazdami odleciała w najlepsze z kolegą, dając popis, po którym aż robi się gorąco. Justyna Steczkowska najgorętszą gwiazdą dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Justyna Steczkowska znowu ma swoje pięć minut. Po tym, jak w lutym wygrała preselekcję na Eurowizję dwa tysiące dwudziestego piątego, stała się jedną z najbardziej rozchwytywanych gwiazd w Polsce. Gra koncert za koncertem, jest zapraszana na zagraniczne wydarzenia, a do tego podpisała kilka intratnych kontraktów reklamowych. Jeden z nich z marką kosmetyczną Drey, która częściowo sponsoruje jej europejską trasę promocyjną. Mimo napiętego grafiku Justyna nie traci czasu na spotkania z fanami. Szczególne miejsce w jej sercu zajmuje społeczność L G B T, którą wspiera od początku swojej kariery. W twórczości Steczkowskiej nie brakuje odwołań do miłości gejów czy lesbijek. Artystka od lat współpracuje z osobami z tęczowego środowiska. W minioną sobotę gwiazda zaśpiewała dla publiczności zgromadzonej w warszawskim klubie Glam. Miejsce to uchodzi za kultowe wśród osób L G B T. Justyna Steczkowska ma problemy z Eurowizją przez T Z G. Program pokrzyżował jej plany, ludzie się skarżą, a Steczkowska rozkłada ręce. Wytwórnia wywinęła jej niezły numer. Steczkowska zaprezentowała swoje największe przeboje. Nie zabrakło oczywiście jej eurowizyjnych piosenek Wichita Rochoro oraz Gai. Tegoroczną propozycję zaśpiewała aż dwukrotnie, porywając licznie zebraną publiczność do tańca. Największe show można było zobaczyć na scenie. Justynie towarzyszyli tancerze, z którymi wystąpi na Eurowizji. Jednym z nich jest zyskujący na popularności Piotr Musiałkowski, który w parze z Magdą Narożną obecnie walczy o kryształową kulę w Tańcu z gwiazdami.
Piotr Musiałkowski rozpalił wyobraźnię społeczności L G B T. Musiałkowski jest zawodowym tancerzem, który już nieraz udowodnił, że na parkiecie czuje się jak ryba w wodzie. W telewizyjnym show Polsatu prezentuje jednak klasyczne tańce. Na scenie glamu mógł pozwolić sobie na nieco więcej szaleństwa, co nie umknęło uwadze internautów, gdy do sieci trafił filmik z koncertu Steczkowskiej. Internauci nie pozostali obojętni na widok namiętnych scen, jakie zafundowało dwóch zmysłowo ocierających się o siebie tancerzy. Poniżej film, który podbija sieć. Dopiero co zaczęła się wiosna, a nam już zrobiło się gorąco jak w letnie dni.